Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Wielu z Was słuchających nasze nagrania na kanale Cała Prawda jesteście przekonani, że jakikolwiek Chrystus opisany w tak zwanym Nowym Testamencie nie okazał się Zbawicielem ludzkości. Ja zauważyłem, że w nowym zapisie jest opisanych co najmniej sześciu różnych Chrystusów. W tym nagraniu wideo nawiążę do innych sprzeczności związanych z pochodzeniem tych kilku różnych Chrystusów opisanych w tak zwanym Nowym Testamencie, czyli w Nowym Zapisie. Temat tego nagrania wideo: sprzeczności dotyczące pochodzenia kilku Chrystusów opisanych w tak zwanym Nowym Testamencie. Zacznę od tak zwanej Ewangelii Mateusza. Po pierwsze, nie przypominam sobie czegoś takiego, biorąc pod uwagę pochodzenie Chrystusa opisanego w tej Ewangelii, żeby Chrystus bankier albo pisarz tej Ewangelii powiedział czy napisał, że ten Chrystus był w niebie przed uczynieniem ziemi i nieba. Po drugie, ten Chrystus opisany w tak zwanej Ewangelii Mateuszowej miał początek na ziemi, kiedy według pisarza tej Ewangelii urodziła go Maria z Nazaretu. Po trzecie, taka ciekawostka. Według tak zwanej Ewangelii według Mateusza to Józef miał nadać synowi Marii imię Jezus, choć w tej samej Ewangelii w rozdziale pierwszym jest sprzeczność, o której już kiedyś mówiłem w innym nagraniu wideo, że według pewnego tam proroka, no Izajasza, jacyś nieznani nam z imienia ludzie mieli bankierowi Chrystusowi nadać drugie imię, Emanuel albo Immanuel. I o tym pisze w Mateusza jeden dwadzieścia trzy. Teraz przejdę do tak zwanej Ewangelii Marka. Być może to piśmidło było napisane przez skrybę o pseudonimie Paweł z Tarsu. W tej Ewangelii brak zwiastowania przez jakiegokolwiek anioła, że Maria lub jakakolwiek inna kobieta urodzi Syna Bożego. Na początku Ewangelii Markowej inny Chrystus pojawia się od razu jako ktoś dorosły. On przychodzi do krainy judzkiej i tam zostaje ochrzczony. Można by przyjąć, że ten Chrystus przyszedł z nieba na ziemię, choć ten ewangelista tego wprost nie napisał.
Jest też pewna sprzeczność w Ewangelii Markowej, gdyż o tym Chrystusie nie jest napisane, iż urodziła go jakakolwiek kobieta. Ale jest wzmianka w trzecim rozdziale, w wersetach od trzydziestu jeden do trzydziestu pięciu Ewangelii Markowej, że przyszła do tego Chrystusa jego matka wraz z jego braćmi. Być może ten fragment został przerzucony z innej Ewangelii do tak zwanej Ewangelii Markowej. Ale to jest dla mnie już bez większego znaczenia. To tylko podaję jako ciekawostkę. Przejdę do tak zwanej Ewangelii Łukasza. W tej Ewangelii w rozdziale pierwszym jest napisane, że do Marii przyszedł anioł Gabriel. I to Maria, w przeciwieństwie do Józefa, miała nadać swojemu synowi imię Jezus. Bo według Mateuszowej Ewangelii to Józef miał nadać synowi Marii imię Jezus. Nie przypominam sobie, by w tej Ewangelii było napisane, iż ten Chrystus, herszt, herszt bandy, był w niebie przed biblijnym stwarzaniem. Czyli ten Chrystus miał początek, kiedy miała go urodzić Maria z Nazaretu. Teraz nawiążę do tak zwanej Ewangelii Jana. Tak zwanej, bo nie ma dowodów, że apostoł Jan tę Ewangelię napisał. Zacytuję słowa z tej Ewangelii, pierwszy rozdział od jeden do trzech. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Z kolei w Jana jeden czternaście jest napisane, że Słowo, czyli kolejny Chrystus, stało się ciałem. Ten Chrystus według tej Ewangelii miał przyjść z nieba, czy z jakiegoś tam miejsca, prosto na ziemię, bez żadnego poczęcia oraz bez żadnego urodzenia przez jakąkolwiek kobietę. Prócz tego ten Chrystus, Słowo, no nawet jako druga osoba boska według chrześcijan, miał według tej Ewangelii początek. Ciekawe jest również to, że w Ewangelii Janowej dwa razy jest powiedziane i zarazem napisane, że Chrystus, Słowo, był synem Józefa. O tym pisze w Jana, pierwszy rozdział, czterdziesty piąty werset i szósty rozdział, werset czterdziesty drugi. Prócz tego kilka razy w tej Ewangelii jest wspomniane o matce tego Chrystusa, tyle że nie jest wymienione imię matki tego Chrystusa. To ciekawe. Po drugie, ten Chrystus w tej Ewangelii Janowej nie powinien mieć matki, skoro miał przyjść prosto z nieba lub z jakiegoś tam miejsca na ziemię.
I to jest kolejna sprzeczność dotycząca pochodzenia czwartego Chrystusa opisanego w nowym zapisie, no a dokładniej w tak zwanej Ewangelii Janowej. Zacytuję teraz Rzymian, pierwszy rozdział, wersety trzeci, czwarty. Paweł pisze, Paweł z Tarsu, o synu swoim potomku Dawida, według ciała, który według ducha uświęcenia został ustanowiony Synem Bożym w mocy przez zmartwychwstanie, o Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Według tego, co napisał Pawełek z Tarsu o pochodzeniu jego Chrystusa Jezusa, można by wyciągnąć następujące wnioski czy spostrzeżenia, że ten jego Chrystus był potomkiem Dawida, więc musiałby mieć ziemskich rodziców. Ale Paweł nie napisał, że byli to Maria z Nazaretu i Józef z Betlejem. Ten Chrystus, o którym pisał Pawełek, miał początek. Tak więc według Pawła, przynajmniej w liście do Rzymian, nie był on wcześniej w niebie jako potężny duch. Choć w liście do Hebrajczyków ten lub inny Chrystus jest opisany znacznie inaczej. Chodzi o jego pochodzenie, ale do tego listu nawiążę za kilka chwil. Tak więc Paweł z Tarsu zaprzecza innym pisarzom tak zwanego Nowego Testamentu w temacie pochodzenia tego czy innego Chrystusa. Teraz przeczytam z drugiego do Tymoteusza dwa osiem. I Pawełek pisze tak. Pamiętaj na Jezusa Chrystusa, potomka Dawida. Powtórzę, potomka Dawida. On według Ewangelii mojej powstał z martwych. W tym wersecie opisany Chrystus ma takie samo pochodzenie jak ten opisany w liście do Rzymian w rozdziale pierwszym, wersecie trzecim. Tyle, że z tego wersetu dowiadujemy się, albo już wiecie, że Paweł z Tarsu napisał jakąś swoją prywatną Ewangelię. Być może jest to Ewangelia nazywana według Marka. Jeszcze nawiążę do listu do Żydów, czyli do Hebrajczyków, siódmy rozdział, wersety czternasty, piętnasty. Wiadomo przecież, że nasz Pan wyszedł z pokolenia Judy, a Mojżesz nic nie wspomniał o kapłanach z tego pokolenia. Jest to jeszcze bardziej oczywiste i wskutek tego, że na podobieństwo Melchizedeka występuje inny kapłan. Koniec cytatu. Pisarz tego listu wspomniał, że jego Chrystus pochodził z pokolenia Judy, choć niekoniecznie musiał on pochodzić z rodu Dawida. Ale dla mnie nie ma to już większego znaczenia.
Zacytuję jeszcze kontrowersyjne słowa z listu do Żydów, czyli do Hebrajczyków, siódmy rozdział, wersety od jeden do trzech. Można je śledzić. Hebrajczyków, siódmy rozdział, od jeden do trzech. Ten to Melchizedek, król Salemu, kapłan Boga Najwyższego, który wyszedł na spotkanie Abrama. Gdy wracał po rozgromieniu królów, pobłogosławił mu. Abraham zaś dał mu dziesięcinę ze wszystkiego. Imię jego znaczy najpierw król sprawiedliwości, następnie zaś król Salemu, to jest król pokoju. Bez ojca, bez matki, bez rodowodu, nie mający ani początku dni, ani końca życia, lecz podobny do Syna Bożego, pozostaje kapłanem na zawsze. W Księdze Rodzaju, to jest pierwszej Mojżeszowej, w rozdziale czternastym, tam jest to opisane spotkanie, jak król i kapłan miasta Salem, Melchizedek, wyszedł na spotkanie Abramowi. No i co ciekawe, ja tutaj dostrzegam kolejną poważną sprzeczność czy nieścisłość w temacie czy w kwestii pochodzenia tego czy innego Chrystusa. Bo tak, tu opisany król i kapłan Melchizedek jest bez początku, no i bez ziemskich rodziców. Hebrajczyków, siódmy rozdział, werset trzeci, kontekst wskazuje, że to zdanie bez ojca, bez matki, bez rodowodu, nie mający ani początku dni, ani końca życia, wyraźnie wskazuje na pochodzenie Melchizedeka, nie opisanego tutaj Syna Bożego. Ale Syn Boży, czyli ten konkretny Chrystus, był z pokolenia Judy. No bo tak ktoś naskrobał w liście do Hebrajczyków, yy, przypomnę, w rozdziale siódmym, wersecie czternastym, że był z pokolenia Judy, że ten Syn Boży, ten Chrystus był z pokolenia Judy. Czyli miał początek. Tak więc nie do końca ten Jezus jest na wzór Melchizedeka. No i takie poważne uchybienie pisarza, który był natchniony przez... No właśnie, przez kogo tam był natchniony? Nie wiadomo. Trudno powiedzieć. No i jest kolejna sprzeczność w tak zwanej Świętej Książce dotycząca jednego z kilku Chrystusów.
No i czas już na podsumowanie tego nagrania wideo w temacie pochodzenie różnych Chrystusów, czyli Mesjaszy albo pomazańców, opisanych w tak zwanym Nowym Testamencie. W dwóch Ewangeliach jednego i drugiego Chrystusa urodziła ziemska kobieta Maria. To opisują ktoś o pseudonimie Mateusz i ktoś o pseudonimie Łukasz. W Ewangelii Markowej brak narodzin Syna Bożego. Z kolei w Ewangelii Janowej ten Chrystus, Słowo, miał początek, ale w miejscu, gdzie przebywał jego Ojciec, czyli Bóg. Tak więc pisarze listów, które są w nowym zapisie, no też nie byli ze sobą zgodni, biorąc pod uwagę pochodzenie tego czy innego Chrystusa. Chrystus opisany w liście do Hebrajczyków miał początek, gdyż pochodził z pokolenia Judy. Pisarze tak zwanego Nowego Testamentu nie byli zgodni w kwestii pochodzenia Chrystusa. Czterech tak zwanych ewangelistów opisało czterech mężczyzn, których nazwano Chrystusem i każdemu z nich nadano imię Jezus. No oczywiście tam Paweł, Piotr, Jakub czy Juda. Ja myślę, że oni pisali o swoich Chrystusach, bo są na to dowody i przesłanki. Są też inne nieścisłości czy sprzeczności dotyczące każdego opisanego Chrystusa w nowym zapisie. A skoro tak jest, to ani nowy, ani stary zapis nie zasługują na zaufanie. Stary i nowy zapis. Od pewnego czasu tak nazywam tak zwany Stary i Nowy Testament. W książce albo w Bazgrołach sześćdziesiąt sześć, czyli w sześćdziesięciu sześciu piśmidłach, jest też mnóstwo przekrętów, kłamstw oraz herezji. A o tym jest mowa w innych nagraniach na kanale Cała Prawda. Dziękuję za wysłuchanie tego nagrania wideo. Jak spodobało się Tobie to nagranie o pochodzeniu tego czy tamtego Chrystusa, to możesz dać łapkę w górę, łapkę polubienia. Mile widziane komentarze w tym lub w podobnym temacie. I pozdrawiam każdego z Was bardzo serdecznie. Życzę miłych, udanych kolejnych dni w Twoim życiu. To do usłyszenia. Do następnego razu.